Siemano, z tej strony tezeP. Dzisiaj pokażę wam, jak pokroić bułkę nożem kuchennym. Prosty sposób, przydatny. Jeżeli chcecie sobie zrobić jakąś kanapeczkę, bardzo, bardzo się przydaje. No i co? Będzie potrzebna wam bułka i nóż kuchenny. Bułka nie musi być oczywiście takich rozmiarów, może być większa. Nóż też nie musi być takich rozmiarów, może być większy. Może być katana, tasak, piła mechaniczna, cokolwiek. No i co? No i zabieramy się do pracy. Ok, jak widzicie, udało mi się ją pokroić na pół. Teraz jest gotowa do smarowania. To znaczy, żeby położyć na nią masło. I na pewno będzie wam smakowała taka właśnie bułeczka. Ja się z wami żegnam. Pozdrawiam Kingę, która podsunęła mi ten pomysł. Bez niej no po prostu ten odcinek by nie istniał. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał. Na razie, pozdrowienia. Trzymajcie się.